Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Stojąc w korku pomyślałam o was, moi kochani, i o tym tak się zastanawiałam, czy wy macie to, co ja zimą, czyli totalny spadek energii i taką potrzebę słońca i wygrzania, że szukacie wszędzie, gdzie się da, takiego ukojenia, otulenia, szukacie sposobów, żeby po prostu przetrwać tę cholerną szarugę i to, że jest lodowato. Ale jedno muszę wam przyznać, że odkąd morsuję, czyli od zeszłorocznej zimy, jest mi dużo cieplej w takie właśnie chłodne dni i w mrozy. Naprawdę odczuwanie zimna bardzo się zmienia, a ja całe życie byłam totalnym zmarzlakiem, więc polecam się zmusić do tego i wejść w temat z kimś, kto już morsuje. Ostatnio jakaś dziewczyna mi zaproponowała, żebym nagrała taką rolkę o tym, jak zacząć morsować. Ja uważam, że ten temat jest zbyt prosty na to, żeby robić rolkę, chyba że wy stwierdzicie, że chcecie, bo najważniejsze na początku jest to, żeby mieć kogoś, kto cię wprowadzi w temat. I wystarczy tylko raz zamorsować z kimś i potem już możesz robić to z kimkolwiek innym, czy samodzielnie i tyle. Więc wsparcie psychiczne drugiej osoby, tak jak w wielu aspektach życia uważam, że sami jesteśmy w stanie większość rzeczy ogarnąć i motywację sobie znaleźć, tak tu z tym morsowaniem to fajnie, żeby ktoś pokazał, jak się rozgrzać, na czym to polega i wtedy wasz mindset, głowa wam się bardzo szybko nastawi. Ale abstrahując od tego, że bo raz w tygodniu morsuję, że raz w tygodniu właśnie morsuję, nie jest mi tak mega zimno, to psychicznie ja mam teraz naprawdę mam ciężki czas, bo tak jak wstaję rano i lecę zadaniowo, mam trening, mam pracę, mam spotkania, mam nagrania, teraz nawet jedno nagrania, tak od godziny tak 15, nieważne czy mam jeszcze coś do zrobienia czy nie, mam totalny spadek energetyczny, totalny. I wtedy właśnie szukam sposobów, żeby podbić sobie tę energię, żeby poczuć się lepiej, bo to są takie spadki, że nie dość, że czuję się słabo fizycznie, to też właśnie moja psycha jest taka wymemłana, mam jakieś w ogóle dziwne myśli, które odganiam i codziennie to jest taka po prostu walka o przetrwanie. I powiem wam, że to trwa w sumie od niedawna, tak jakoś może od tygodnia, no bo wcześniej wiadomo, vlogmas, czekanie na święta, potem ten styczeń to jest taka przestrzeń właśnie, żeby odpocząć i w ogóle, i nagle bęk i po prostu odcina mi energię. Także ja sobie radzę tak jak umiem, Jestem dla siebie bardzo wyrozumiała, teraz przyjmuję dużo mniej zleceń, mniej pracuję, bo wiem, że mój zasób energetyczny mi po prostu na więcej nie pozwala. Hej Lola, może to PESEL, a nie zima. Myślę, że też PESEL w jakimś stopniu się łączy z tą sytuacją, ale ja tak mam od liceum. Dla mnie zawsze druga połowa zimy to był dramat i mama mi kupowała taki suplement z żeńszeniem i mi się <laughs> przypomniał w weekend i będę musiała sobie go dokupić, bo faktycznie on mi pomagał. I w ogóle ostatnio trochę mniej biorę supli, więc wezmę jeszcze supla, a to co doraźnie mi pomaga, to pomarańcze, już wam mówiłam na Insta, to jest moja totalna obsesja, tak gdzieś od 3 lat. W poprzednich latach crepes Suzette, te naleśniki Suzette takie z karmelizowaną pomarańczą, po prostu soczystość i intensywność smaku, aromat tego owocu daje mi nadzieję, że zaraz będzie lato. I to jest takie właśnie wspomnienie smaku wakacji. A w tym roku mam obsesję na punkcie dżemu pomarańczowego z gorzkiej pomarańczy, taki włoski dżem. Koleżanka go zaserwowała, jak byłam u niej na śniadanie, i potem mi kupiła taki dżem, bo ja go nigdzie nie mogłam znaleźć. Kupiła mi 2 słoiki i ja tak, wiecie, sobie dozuję. Moja rodzina nie ma obsesji, także nie podjadają mi. I wczoraj zrobiłam takie doje... Nie ma innego określenia kulturalnego, bez przekleństwa. Wspaniałe ciasto pomarańczowo-makowe, które przysięgam wam, my jedliśmy na kolację i ja jak zjadłam sobie na kolację pół serka wiejskiego, żeby trochę białeczko dobić i plaster tego ciasta, ja po prostu poczułam się, jakby mi skrzydła nagle, nagle wyrosły, więc ja wam potem to ciasto pokażę i powiem wam właśnie, jak je zrobić, bo ja sobie na spontanie połączyłam 2 przepisy i wyszło coś po prostu obłędnego. To w ogóle to jest nie do opisania. No i właśnie to, jak ona jest aromatyczna, to mi tak poprawia nastrój. Siedzenie pod kocem i czytanie książek daje mi takie poczucie właśnie zadbania o siebie. W ogóle czytanie zawsze na mnie działało super psychologicznie, bo wchodzenie w różne historie, w różne opowieści dawało mi takie wytchnienie od codzienności. Ale najlepsze jest to, że w moim życiu ostatnio dzieje się naprawdę bardzo dobrze, jest spokojnie, nie ma jakichś większych problemów, ale ja i tak uciekam. Ale to chyba bardziej od tej szarugi niż od własnego życia. Także jadę na nagranie, muszę jakąś kawkę jeszcze jedną po drodze strzelić. No i tak, dajcie znać, jak wy sobie radzicie z tą zimą, a może jest tak, że właśnie teraz, jak jest tak szaro i trochę mroźno, to wy macie zastrzyk energii, bo ja wiem, że są tacy ludzie, którzy tak mają. Ja nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, ale podobno legendy głoszą, że wy gdzieś tam jesteście. Więc jak ktoś taki tu jest, to bardzo proszę napisać. But first.
Przecenili swetry w Mango, które ostatnio mi wpadły w oko i mojej bestii i mam do was pytanie, bo ten mi się tak podoba. On jest w ogóle za 120 zł, 30% wiskozy w składzie i 2% wełny. Miałam to przemilczeć, no ale dobra, już słowo się rzekło. Słuchajcie, ten mi się strasznie podoba, ale nie wiem, czy on jest twarzowy. I teraz drugi wam <laughs> pokażę wam teraz drugi, który mi się mniej podoba, ale mi się wydaje, że ja w nim lepiej wyglądam. Jak z Gosiaczkiem je oglądałyśmy ostatnio, to ona też mówiła, że ten jest dla mnie stworzony. Ale ja nie noszę czerwonego, więc nie wiem. Głosujcie. Zobacz. Bo ja kupiłam tą i ten kabel mnie wkurza i chcę taką bez kabla, ale ona jest dużo mniejsza. Ale może ona mi wystarczy. A cena jest w ogóle taka sama. Dobra, postawię tę lampkę tu. Nawet nie widać, że ona się włączyła i ona ma, słuchajcie, tutaj gniazdo do ładowania, więc ogólnie w to mi graj, biorę ją, ale ją postawiłam właśnie na takiej półce, gdzie mi się wszystko podoba. No zobaczcie, te ramki, te dodatki, jakie piękne. A rzeczy w takim stylu można kupić w Action. Więc to jest piękne, ale aż tak się tym nie jaram, ale zobacz te w ogóle ramki. I tu już jest taka lampka, ale nie, ja dokładnie potrzebuję takiej, biorę ją. Trzy rolki nagrane i przy okazji zakupu zrobione. Słuchajcie, jak się robi content na Insta, tak jak ja nagrywam różne przeglądy, szukam hitów, to jest to naprawdę ogromna lekcja asertywności. Ja tej pracy domowej po tej lekcji no nie jestem zawsze w stanie odrobić, więc coś tam kupiłam. Ja wam pokażę moje małe zakupy i jaki piękny dres dla Oliwii. Ale to są takie zakupy, nie takie, że kupiłam, bo żal było nie brać coś, ale ja naprawdę od jakiegoś czasu szukam oryginalnego swetra, bo miałam ochotę na coś innego niż szare, beżowe czy czarne. I znalazłam. Ja go już dawno znalazłam, tylko on teraz został przeceniony i kupiłam w końcu ten sweter. Jestem ciekawa waszych opinii, czy też go wybierzecie, bo ten jasny kołnierzyk, kolory, ciekawy, nie najgorszy skład, fajny, mięsisty, jestem z niego bardzo zadowolona. Kupiłam lampkę, którą jak tylko zajedziemy do domu, to wam pokażę, jak ona wygląda. I dla Oliwii kupiłam taki sztos dresik. Dzisiaj do niej koleżanki przychodzą, więc będzie mogła przy nich przymierzyć i razem ocenią. Cały dresik wyszedł za niecałe 200 zł i tu mamy klasyczną bluzę z kapturem, ale ona ma taki piękny, męski krój, taki oversize'owy i do tego są spodnie wide legowe z suwakiem na dole. Także naprawdę powiem wam, że no rewelacja, coś cudownego, chociaż cenowo nie przebije mojego znaleziska z wyprzedaży z Zary. Pokazywałam wam, że kupiłam za stówę cały dres w ostatnim vlogu, przedostatnim filmie, a ostatnim vlogu.
Naprawdę jakość tego dresu, jego krój, no one są po prostu perfekcyjne, więc raz na jakiś czas, na tysiące przewalonych ubrań w sieciówce można znaleźć coś fajnego. I idę na lunch z moimi przyjaciółmi do takiej knajpy Masło Maślane. Ona jest jakimś w ogóle totalnym wiralem i ma super opinię, więc sama jestem ciekawa, czy naprawdę będzie aż tak dobrze, jak o niej mówią w internecie. Dobra, gdzie ty jesteś? Mobilet. Dzięki ci, panie, za aplikację do opłacania parkingu. To jest taka wygoda. Ja swego czasu wiecznie dostawałam mandaty, bo spóźniałam się 2 minuty, 5 minut, 10. Straży Miejskiej to interesuje. Ja w ogóle mam za tydzień sprawę w sądzie ze Strażą Miejską, która dała mi totalnie niesłusznie mandat i ja powiedziałam, nie przyjmuję tego mandatu i idę do sądu, także trzymajcie za mnie kciuki. Ja wam już, mi się wydaje, że opowiadałam sytuację, jak nie, to dajcie znać, to w kolejnym vlogu wam powiem. Absurdalna sytuacja, absurd prawny, na którym po prostu ktoś zarabia kasę. Ja się z tym nie godzę, dla mnie to jest nie fair i mam nadzieję, że sąd będzie po mojej stronie i będzie za sprawiedliwością, bo ja uważam, że sprawiedliwość jest tutaj po mojej stronie, więc no stresuję się jak cholera, nienawidzę sądów, nieraz już byłam, zeznawałam, nienawidzę tego. Jest to dla mnie ciężkie przeżycie, ja potem 2 dni muszę zrobić wolne, bo ja bardzo jestem, źle znoszę takie sytuacje, ale no jakby tu wiem, że jest gra warta świeczki. Bo tutaj nie chodzi tylko o pieniądze, ale chodzi o sam fakt, że ja się nie godzę na takie traktowanie przez moje miasto, które kocham. No, dziękuję. Przepraszam, czy pan jest tutaj hostessem?
Tak.
I co pan poleca z karty? Masło?
Świńskie ucho jest smaczne.
O, ja bardzo lubię. I świńskie żarty też lubię.
Tak.
Też są?
Nie, to ja nie znam. To musisz mi opowiedzieć jakiś.
A, dobra, to potem. Ja nie byłam w ogóle w Kocie po remoncie. To jest taka miejscówka, w której, słuchajcie, to był kiedyś klub nocny. Ja tu miałam 18. To jest jakaś pizza. Ale fajne, ale idziemy tutaj. Ale nie no, czad, patrz jak ładnie.
Mandat mi
O.
Maksymalnie 500 zł.
Piękne. Taki niezapalony naprawdę. Policja jak patrzy z zazdrością.
No.
Fiu, fiu, fiu. Jak tam wasze jedzonko?
Aha.
Daniel, schabowy? Wiadomo, że u małżonki Oli najlepszy, ale te ziemniaczki wyglądają cudownie.
Jeszcze nie próbowałem. Ale spróbuj z truflami.
No a zaraz sobie ten poszarujemy. A ta pyza z wołowiną to w ogóle to jest nie do opisania, jakie to jest przepyszne. To jest aktualna lampka, która jest piękna, ale ma beznadziejny kabel. To się zapala.
O.
Dobre?
Para mi leci do buzi.
O, cyk. I teraz?
Idealne.
Idealne. Jest ten sam efekt, ale bez ohydnego kabla. Ale ona jest mała. Okej. Okej. Okej, okej. No. Aha. A, taką kontrolną? Oczywiście. Ale w ogóle ja odpaliłam kompa. O Jezu, to jest cudne w biurze, za oknem śnieży. Fajny, fajny vibe. Wiecie moją kuchnię tymczasową, która była w biurze i która sprawiła, że życie w tym domu stało się dość uciążliwe i ja straciłam swoje ukochane miejsce pracy. No to właśnie po niej nie ma już ani śladu, ani nawet wspomnienia. Na dniach całkowicie już skończyłam przenoszenie tych rzeczy do kuchni. Wysprzątałam, wyglancowałam, wszystko lśni, pachnie. Zaraz Wam pokażę, co tutaj się w tym moim biurze domowym zmieniło. Jest to tak naprawdę jedna rzecz, dwie rzeczy, przepraszam, dwie rzeczy. Zrobiłam kawę popołudniową i przed chwilą moja bestie z Florydy, Ania, dodała takie story, w którym pokazuje piękne, błękitne niebo i cieszy się wspaniałą pogodą. No to ja Wam zaraz pokażę i Tobie również, Aniu, zaraz to też wrzucę na story, jak piękne niebo prawdopodobnie mamy za chmurami, które <laughs> nas nie opuszczają, więc kryzysu zimowego ciąg dalszy. Mój stół do pracy. Uwielbiam tutaj pracować. I tu położyłam taki chodniczek, który wymienię, bo nie podoba mi się za bardzo. To jest okej, ale to nie jest to, czego ja szukam tak docelowo. Zabrałam roślinki stąd, bo mnie wkurzały. Chcę mieć tu przestrzeń i właśnie dojście do tarasu i ogrodu.
Tutaj kanapa, tu nic się nie zmieniło. Puf, który kupiłam w TK Maxie w trakcie remontu i go tutaj taszczyłam, może pamiętacie? Tutaj stolik pomocniczy, na którym często jest kawka. Tutaj w końcu mogłam po takim czasie wyjąć mój srebrny przycisk za 100 tysięcy, które uzyskałam w 2024 roku i o którym w ogóle nie powiedziałam słowa w podsumowaniu roku, także brawo ja, ale naprawdę ten rok był tak intensywny, że to nie jest jedyna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć. Więc jak będzie podsumowanie tego roku, to na pewno będzie dużo skromniejsze, bo planuję mocno zwolnić w tym roku. No i tutaj biureczko, tutaj na przykład dzisiaj rano drukowałam jakieś umowy i tu przeniosłam lampkę z kuchni, która pasuje tutaj perfekcyjnie. Aczkolwiek nowa, mniejsza lampka uważam, że jest za mała, także tu takie dramy. Tutaj też są rośliny z kuchni. Moja palma postanowiła odejść. Poucinałam jej umarłe liście. On miał taki jeden ogromny, piękny liść, nie wiem czy pamiętacie, i on zgnił po prostu. Także nie wiem, ale za to dracena mi ładnie odbiła, coś za coś. No i co? Tu moje jedno z najbardziej ukochanych miejsc, czyli biblioteczka Olu to się nazywa. <laughs> Tutaj komoda, odkurzacze tam z tyłu, no gdzieś te rzeczy muszą być. Jak będę miała szafę u góry zabudowaną, no to tam będę miała przestrzeń na ukrycie tego. No i tutaj kominek. Bardzo proszę, odgruzowany, wypachniony. I obok jest regał z dużego pokoju. I on po prostu musi tu stać, bo w tym, jakby w jego normalnym miejscu cały czas jest choinka. Teraz wam pokażę. O, ta choinka. I puzzle 1500 elementów. Jakby ktoś pytał o progres, to brak. Także kochani, już wam pokazuję, o co mi chodziło z tym niebem. Dzisiaj niebo nad Gdańskiem wygląda dokładnie tak. Jest po prostu szarą masą. No. Chociaż powietrze dzisiaj bardzo przyjemne, nie powiem. Może na leżaczku ktoś ma ochotę, drinka zrobię, zapraszam. Proszę siadać. To takie morsowanie może można się wydarzyć w śniegu. A właśnie muszę to zrobić, bo ostatnio kumpelka, którą na siłowni spotkałam, chwaliła, że bardzo fajna rzecz, tak się wydarzać w śniegu na golasa, także to jest mój plan na weekend, zamiast morsowania. Tutaj Oliwia z koleżankami sobie zrobiły po szkole mac and cheese i <laughs> jakby jednak następnym razem jak dziewczyny przyjdą, to ja im coś ugotuję, ale naprawdę bardzo się starały. A obok <laughs> ciasto, na punkcie którego mam totalną obsesję, jest tak przepyszne. Oh my god. I to jest ciasto pomarańczowo-makowe. Już sobie to właśnie ukryłam kawałek, ale ktoś zjadł pomarańczkę z góry, ona jest skarmelizowana.
Jakiś talerzyczek tutaj poproszę, nieduży. Oj, chyba w praniu są wszystkie. Ja postaram się spisać przepis na dole, bo ja połączyłam dwa przepisy z Cookidoo, czyli właśnie taki, wiecie, specjalnie skonstruowany pod Thermomix przepis z przepisem rozkosznego, więc przysiądę do tego, bo ja wam pokazałam na Insta i po prostu tyle ludzi, co mnie prosiło o ten przepis, to ja muszę usiąść i dla was to zrobić. I go rozpisać tak, żebyście mogli sobie go zrobić nie mając Thermomixa. I to będzie totalnie proste, bo tak naprawdę w tym przepisie trzeba wszystko wymiksować. Jest dość szybki. Boże, jak to pachnie. O, zobaczcie sami. Dziewczynom ten makaronik za bardzo nie posmakował, bo widzę, że każdy zostawia. Po prostu powiem wam coś. Ten mac and cheese smakuje jak flour and flour, bo on jest bardzo mączny w smaku. No, za dużo mąki mi się sypnęło, no ale wiecie, trening czyni mistrza. Kolejnym razem już będzie na pewno pyszka. Robimy aktualizację nowości, ale najpierw muszę wam coś powiedzieć, żeby uspokoić osoby, które narzekały na pogłos w ostatnim odcinku z gotowaniem. Ostatnim odcinku na moim kanale i pierwszym z tej serii, także nowa seria zadebiutowała. I to będą nasze wspólne gotowanki, proste przepisy. Ta seria tak się nazywa, bo to będą proste przepisy, ale takie, które łatwo zrobić, mają naprawdę dostępne składniki. Raz na 100 lat coś tam, wiecie, będę wydziwiać, ale ogólnie dostępne składniki, a robią mega wrażenie i efekt smakowy jest top. No ale parę osób narzekało na pogłos w kuchni i ja wiem, że tam jest pogłos. Ja i tak naprawdę przydodawałam ten dźwięk, dlatego że ta kuchnia jest jeszcze niedoposażona, jeszcze potrzebujemy czasu, chwili, bo jeszcze tam brakuje zasłon, kanapy, hokerów, więc jakby jak pojawią się te takie elementy tapicerowane, tkaniny, to przysięgam wam, że będzie lepiej. Dajcie mi chwilę. To nie jest tak, że tak będzie już zawsze, że ta kuchnia jest jakaś, nie wiem, nawet słowa mi zabrakło. Po prostu jest niedoposażona, także jeszcze chwila cierpliwości i będzie lepiej. I przymierzymy sobie ten sweter. Chwila prawdy. Wiecie, o co chodzi w tym swetrze? W ogóle fajne takie szersze rękawy. A czego ja się w nim boję? Tego, że ten odcień brązu jest smutny. To nie jest taka słodka czekolada, którą uwielbiam. Tylko on jest dość smutny, ale ten jasny kołnierzyk, wydaje mi się, że tę sytuację ratuje i rozświetla moją twarz. W każdym razie Jestem trochę rozczarowana tym swetrem, w sensie tym, jak ja w nim wyglądam. Także tu będę bardzo wdzięczna za wasze opinie, w przeciwieństwie do włosów, bo to są najlepsze włosy, jakie miałam w swoim życiu i rozstanie z nimi, jeżeli do niego dojdzie, jak się już zniszczą i w ogóle za rok, będzie ciężkie. Będzie trzeba to ponowić, ale w każdym razie będę, sorry, że tak skaczę z tematów, ale marzę już o spokojnym wieczorze i zaraz zobaczycie z jaką książką. Zostawić czy nie? Do jakichś takich właśnie spódniczek, zwykłych jeansów. Zobaczcie, pierwsze moje zakupy z Laurella. Pierwsze w moim życiu. I kupiłam taki komplecik dzianinowy. I też długo szukałam ładnego kompletu dzianinowego. I ten jest taki mięsisty. Dość długo zajęło im wysłanie tego do mnie, bo czekałam chyba z 2 tygodnie. No ale się doczekałam i byłam uprzedzona, bo na stronie była informacja, że dłuższy czas. Także zobaczmy, mierzymy. Cały ten komplet kosztował 200 zł. Stuwa góra i stuwa dół. Także zobaczmy. I tutaj jestem i pozytywnie, i negatywnie zaskoczona. Pozytyw, przepiękny odcień szarości. Naprawdę, tutaj naprawdę zero obiekcji. Piękny fason góry. Ten sweter jest no tak dobrze skrojony i ja bardzo lubię takie krótkie ubrania. Skład bawełna chyba 60%, 10% wełna, także wow. I właśnie w odczuciu jest mięciutki, bardzo ciepły, ale jest minus w takiej postaci, że te spodnie mają tak strasznie wysoki stan. Oj, sorry. Ja mogę po prostu je założyć prawie że pod szyję, a jak są niżej, to nie wiem, czy dobrze się tutaj wszystko mi układa. Musicie mi dać znać. I to jest rozmiar 40. I ta góra 40 jest idealna jak na mnie szyta, a dół po prostu wydaje mi się, że jest albo za duży, albo jest tak po prostu odszyty i to jest charakterystyka tego fasonu, więc jeżeli któraś z Was ma taki komplet od Laurella, a one były w różnych kolorach, to proszę dajcie znać, bo wiecie, ja nie mogę tego mieć wyżej ze względu na kieszenie. Ja często używam kieszeni w spodniach. Więc nie wiem, może to tak po prostu powinno być i muszę to zaakceptować, ale ogólnie no nie wiem, jak Wam się podoba, ale ja jestem zajarana. Wow, jakie w ogóle milutkie, jakie nogawki tu są wykończone. I właśnie ta szeroka nogawka będzie przepięknie siedzieć na bucie z wysoką podeszwą. Mam na myśli ugi, te ultra mini platform. Nie no, petarda. Ale teraz przybiorę się jeszcze w coś innego. <laughs> Także no. A w ogóle hit jest taki, że ja jako blondynka rzadko wyglądam dobrze w szarym. Nie jestem fanką tego koloru, ale w tym odcieniu Sztos. Dobra, już wam pokażę. Muszę dzisiaj skończyć czytać jedną książkę, żeby zacząć mojego ulubionego polskiego autora, Cyrylonka, który osobiście tę książkę mi wczoraj dostarczył. Było mi bardzo miło. I teraz nie będzie mi miło, jak będę czytać. Mam nadzieję, że będę po prostu przerażona i zaintrygowana historią. Kto lubi? Kto lubi thrillerki, kryminały, ten pisze komentarz.